Szkoda, że ja nie żyłem 100 lat temu. To było jeszcze dobrze. Istniały jakieś instynkty, namiętności.
Jakąż musiała być miłość tych pięknych, wykwintnych i poetycznych ludzi.
Mieć dwie narzeczone, w obu się kochać, a ożenić się z trzecią, która ma miliony.
Z 10 wybieram jednego, bawię się nim, marzę.
A potem?
Wybieram nowego. Odejdź. Taka jest miłość wieku pary i elektryczności.
Czy można się temu oprzeć?
Tylko bez egzaltacji, Izabelo.
Kocham cię.
Ty pamiętaj, że mamy prowadzić razem nie romans, nie małżeństwo, ale interes.
Ja wszystko kupuję.
Gdyby mi się spodobało rzucić na nie w błoto cały majątek, to co?
Przekona się, że jestem za droga.
Choć panna mi tu fochy jakoweś stroisz.
Bywają wielkie zbrodnie na świecie, ale chyba największą jest zabić miłość.
Dla kochającego mężczyzny kobieta jest świętością.
Ziemia obiecana. Lalka. Nad Niemnem. Janosik. Kino w kostiumie w grudniu w telewizji Kino Polska.